Zostało dziewięć kolejek, jest, jest, jest dużo spotkań, wiadomo, przyjdą kartki, przyjdą kontuzje, jeszcze różnie się może zdarzyć. Ale my się z tego cieszymy, no, że odskoczyliśmy tej grupie z tyłu, że możemy patrzeć tylko przed siebie i, i naszym celem jest dogonienie Lechii. I musimy dać siebie w każdym, w każdym meczu wszystko i przede wszystkim zdobywać punkty.
Do rzutów karnych też już chyba będziesz, będziesz podchodzić coraz pewniej, bo to już jest, to już jest kolejna w tej rundzie wykorzystana jedenastka, no i w taki raczej pewny sposób.
No tak, no ja byłem zmęczony dosyć. W tamtej rundzie byłem zmęczony rzutów karnych, a tych karnych nie było, teraz w tej rundzie są dwa, także cieszę się z tego bardzo, że są te stałe fragmenty, podchodzę, wykorzystuję, także mam nadzieję, że, że to nie koniec.
Rozumiem, że to jest decyzja, jak jest karny, to od razu jest wiadomo, tak, że ty strzelasz, a nie ma żadnych konsultacji na, na boisku.
Nie ma konsultacji. Jestem ja i Marcin Kamiński zaczynamy rzutów karnych, ja zaczynam, jeżeli się nie będę czuł na boisku, nie będzie mnie, to wtedy podchodzi Marcin. Nie wiem, cieszyłem się z tej bramki bardzo, bo to samo, no tak, no wiadomo, Marcin ma też swoje, swoje, swoje szczęście, to wiadomo, szczęście w nieszczęściu, bo ma tragedię w rodzinie, mógł tą bramką uhonorować to, cieszymy się bardzo z tego, że po raz kolejny trafia do bramki.
No rękę podniosłem, ale to nie było to, co w przypadku Marcina, prawda? Mhm.
Mi udało się również strzelić, także cieszymy się z tego ogromnie i tak jak powiedziałem wcześniej, no, mam nadzieję, że to przełamanie nastąpiło na dobre.
Hubert, to założenie, żeby strzelać dużo z dystansu, to, to było przed meczem, czy dopiero gdy zobaczyliście, że bramkarz Lechii może wpuścić babola, to, to, to strzelaliście?
Nie, w poprzednich meczach pokazaliśmy już tego Bełchatowem, czyli że strzały dystansu yy, przynoszą efekt, wiadomo, bo bramkarz nie zawsze jest w wyśmienitej formie jak w meczu z Bełchatowem, że praktycznie wszystko, wszystko bronił. W dzisiejszym spotkaniu oddaliśmy kilka strzałów z daleka, potem jednym popełnił bramkarz błąd, ich strata, no my zdobyliśmy bramkę, no i cieszy nas to bardzo, że zwycięstwo.